Fuck yeah! Dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot, crackersem z klaszczersem. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym sztywnym materiale najbardziej sztywnego redaktora branży gier komputerowych wszechczasów. Witam was bardzo serdecznie, ale zanim zajdzie za... <laughs> Dlaczego zawsze tak jest? Zaczniemy kontynuować moją przygodę po świętym Rowie w ramach Roj Playing Games. Dwie informacje. Po pierwsze, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i moc. Boom, headshot, Mordor, napalm, zrzut życzeń dla kobiet w tym pięknym Dniu Kobiet. Specjalnie dla was, specjalnie dla widzów płci pięknek, pięknej rojowniczek, tarczowniczek. Kochane, wszystkiego najlepszego. Buziaki od Roja. Druga informacja. Rok jest pewna sprawa. Od wczoraj truje mi dupę. No, głupio to brzmi. Fab chciałby się spotkać z prosiaczkiem. Co? No pojebało, tego nie powiem. No nieważne, cały czas fapie i... Miłość, tak, dopływa! Każdy na to kiedyś chorował. Dobra, wracamy do gry. Woo! Co tym razem? Na początku może jakiś wesoły drifcik. Fuck yeah! Woo! No, to lubię. Mocne wejście. Wykonane. Co tym razem? Misję. Dun, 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 dun. Koniec z tym ściąganiem. Nie dla akta! Ściągam! Pierce, konwój pułapka. Ktoś z was powiedział, że z Pierce'em będzie jazda pod tym względem. Dobra, bierzemy Pierce'a. O, jak zwykle 10 km do celu.
The stag in town. We need to be careful, Pierce.
We need to be careful, Pierce.
Look, our place might be compromised.
Uh-huh, whatever you say.
And we should get some horses and mount a charge on Stag.
All right.
Tak, czyli kolejny odcinek z gry komputerowej, do której komentarz jest zbędny, szczególnie gdy pierwsze skrzypce w misji gra czarny.
I'll be over in a...
Cześć, kochanie. I na to sprawa taka, że to jest jak Roj Playing Games w Roj Playing Games. Nieważne. Jedziemy do siedziby świętych. Ha! Świętych krów. Ua! Jak zwykle, Rojo, dajesz wyborny popis, jak nie powinno się jeździć. Ale to są gry, nimi trzeba się bawić. Tak, a właśnie, jakaś stacja. We need a hero! Trz! Tararara.
A już myślałem, że będzie woda. I w ten sposób sztucznie wydłuża się materiał. Kyrie! Kyrie! Ale co robi Lord Mordoru w takich sytuacjach? Jak to co? Dzwoni po śmigłowiec. To jest normalne. Nie masz gdzie podjechać. Zapomniałeś numerem taksówkę, dzwonisz po śmigłowiec. Komórka. Yeah. Uratuję twoją dupę i twoją kasę. Od mojej dupy się odwal. Od kasy zresztą też. Wiola? Wezmij Wiolę na pomoc. Oleg, wezmij wsparcie. Nie, nie, Olega nie chcę. Oleg jest chory psychicznie. Rzuca się po prostu na samoloty. Jak Żydzi na grosz. Endzia. Dobra, helikopter. Napój rozpierdolu, żeby nie było za nudno. No i? No nie gadaj, że zajęte. Zajęte? Kyrie, to są gry, to nie powinien być telefon zajęty. No nie, co ja mam teraz zrobić? Czekaj, może byłem pod mostem. I to taka sztuczna blokada, że nie ma opcji sprowadzenia tu helikopteru, zagłady. Kurde, nie będzie chopera, nie będzie, kur. O, jest! <laughs> Fapogenny neon! Oh yes! Perla, zapewne domyślasz się, jaki materiał nagrywam. <laughs> Dobra, komórka. No Kyrie! Perla, nie mogę sprowadzić helikoptera. Czujesz to? Co? <laughs> Słychać mnie na dole. <laughs> No nie, no bo ja nie mogę przejść misji, no. Co ja mam teraz zrobić? Płynąć? A. O, Kyriuni. Dzięki Bogu, że jeszcze jako tako, madofako, udaje mi się jakoś tą nudę na ekranie wypełnić tekstem w tle. No. Tu przynajmniej będzie można pożyczyć auto.
Can teach me a few things. Fuck you!
Fuck you. O!
Think of it as a learning experience.
Idealnie. <laughs> Panie władzo, przepraszam. Ale tak to jest. Jak się startowało w castingu do gry, gdzie policja nie jest lubiana. Yeah. Rojo, ty już lepiej żadnej stacji nie puszczaj, bo nigdy tam nie dojedziemy. <laughs> Kocham gry, kocham te materiały, kocham to kręcić, bo się naprawdę autentycznie, szczerze przy tym bawię.
Nie, ale serio, jakaś ścieżka by się przydała. Może jakiś znany hicior. Tak, symfonia rozpierdolu! <laughs> Ups, wystrzeliłem ci męża z siedzenia. Ciśniemy, ciśniemy.
Did you know that Rossini's most favorite work is The Barber of Seville? Such a dashing comedic opera.
No jedziemy, jadymy!
When news breaks, there's only one person you want to hear about it from. Valderrama.
This just in. There's something in your kitchen that may be making you sterile.
<laughs>
Find out more.
No, nareszcie tak blisko.
When it's fearless reporting you want, look no further than Channel 6's Playing
Bum, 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 ciul, dupie. Ha, ha,
Poor bugger never had a shot.
And here at the crime scene.
ha. Patrzcie, to się nazywa idealne parkowanie. <laughs> Zajebiście to wygląda.
Pack it up, we gotta move. I got 20K on this game.
Zbierajcie się, musimy się ruchać. Cholera, jak to?
Drawer.
Teraz jest penis.
This isn't over.
To jeszcze nie koniec, co jest grane?
It's not safe here. You guys clear this place out, I'll buy you some time.
Czarny, dlaczego tak krótko wystąpiłeś w tej scence? Błagam. Zwalisty wyrwidąb cię krępuje. A.
Pierce is loading the trucks. I will create a distraction at the park.
We should spread the I'll start at one of the stag benches.
Nawet nie chcę wiedzieć, w jaki sposób odwrócisz uwagę. <laughs> Zaczniesz rzucać czołgami, wpierdalać transportery, wciągać nosem helikoptery. W wykonaniu Olega nic by mnie nie zdziwiło.
That's what happens when you fight a saint.
No, jak ja kocham chodniki. Przynajmniej coś się dzieje.
How goes the pack?
<laughs>
Slow. We got a lot of shit.
We'll just bring the essentials.
What do you think I'm doing?
Not the chessboard.
Man, that's cold.
<coughs> That's cool.
There must be something good here.
Aha, to o to chodziło. Woohoo! Dobra. No to jedziemy. Aha, Rojo pewnie jak zwykle amunicji nie tego. Dobra. And it's time for some shooting, man! <laughs> Shake your body. Kurde, opancerzone gnojki. <laughs> Dobrze, bardzo lubię mieć kilku na linii ognia. <laughs> Never get boring. Always born to dance. <laughs> Wow! Mam wziąć odrzutowiec, czy jak? Bulletproof, szmato!
Just couldn't handle us.
A.
Wow, wow, wow. Dobra, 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 dobra. Montuj się, montuj! Mam nadzieję, że tu będzie.
Be alert for unauthorized vehicle.
Okej.
This has all their mobile base locations.
Ciśniemy. Woohoo! I to rozumiem.
You can head out, Pierce. I've got Stag occupied.
Woohoo! Woohoo! Boże, mam tu taki laser. Ale czad. Ta gra nigdy nie przestaje mnie zadziwiać.
Boy, stay right here in back of me if y'all can't
Ładuj przyprawę Mordoru.
thing called Anthony, but naturally that ain't Anthony. Ever after my last week, and that seems too fast to me.
Dobra, ciśniemy.
Bad to me, that could mean schools and fastening that
Przełącz tryb, czyli?
Oh, it's like a helicopter fucked a jet.
A!
says
Ło, nie, nie, dlaczego to się tak steruje dziwnie? A nie, nawet nie dziwnie.
I don't like shooting things think I'm shooting blanks, so a sank and a little yelling. Pussy in my lap, bird in the sack, fur in my cat, fur, fur in my cat.
Nie, ale co to za muza w ogóle? Piloci słuchają czegoś takiego? Gdzie jest symfonia rozpierdolu? <laughs> Hahaha! Tarratata! Przełącz tryb! Fuck yeah!
Let's try spinning. That's a good trick.
<laughs> Woo! Smyczkiem po piździawce, elegancko jedziemy! No wybuchaj, hopej!
Investigate all possible Saint vehicles.
<laughs> Skanujemy, skanujemy, odpalamy!
Let him buy your business.
Nie ma strzelania! Tak, tak, tak. Namierzaj, targetuj! Dobra. No jak tu nie siać Mordorus? Wszędzie misian!
Almost got stopped by Stag.
<laughs>
Time to hit him where it hurts.
Oh yeah, przełączamy, napierdalamy,
Left a roadblock ahead of us. Without help, we ain't getting by.
disujemy szmatę. Dobra. Uhuhu. Nie, Rojo, nie, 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 nie ogarniasz. Oh yeah, fapogenny neon.
All bases on alert. Shoot down any enemy aircraft.
Oh yeah, shake it, baby. <laughs> Kocham głosić Mordor z nieba.
Yeah, I'm a badass.
Oh yes, yes you are. <laughs> Tak, tak. A, tam są moi, Rojo.
Be on the lookout for any Saint movement on the ground.
Zjedź trochę niżej. Oh yeah.
Tak. Markujemy, markujemy, jedziemy.
All right, good to go now.
<laughs> Uhu! Ale feeling wyborny.
Get our AWACS in the air with full escort.
Poważne produkcje mogłyby się uczyć z tej niepoważnej produkcji. Oh yeah.
All bases, prepare for incoming attacks.
Jesus, to na Transformers. <laughs> Ale dawka. Wyborna dawka zła. Kryje. Nigdy nie sądziłem, że będę w grach komputerowych słuchał poważnej muzyki.
You'd have to be a complete sack not to appreciate that little number.
Ale niech żyje magia kontrastu.
This is classic 102.4.
I want eyes on the target at all times.
Uuu. <laughs> Nadciąga.
All my fights sound like this.
Tak, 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 tak. Ładuj wszystkie rakiety.
Update command with casualty report.
Niszczymy na plety, jedziemy. Tyn, tyn, tyn. A Wagner aż chce się ruszać na Polskę. <laughs> Woohoo! Wybaczcie tą ciszę, ale wczułem się w chaos. Czuję się jak u siebie w domu. <laughs> Nie wiem, gdzie celować. Chciałoby się we wszystko naraz. A dobra.
Detain anyone seen aiding the Saints.
Oh yeah. Jest przyspieszenie, nie?
Time for a replacement.
A, ktoś mnie goni, tak?
This won't last much longer.
Dobra. Kabum! Moje rakiety nie zajarzyły. No, okej.
Stag's still keeping the streets hot. You gotta pick it up with them.
Czysta zabawa. Czysta esencja. Wow, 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 wow. Zaczyna być gorąco. Ale ważne jest to. Podmyjemy wszystkim, żeby nie szczypało w świętym rowku. <laughs> Tak, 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 tak.
This is
I'm almost there, hold on.
Wszystko jedziemy.
Why is that Saint Still in the air.
Nie, tu jest wieża! <laughs> Mało brakowało. Błagam, tylko nie od początku. Uff, był jakiś punkt kontrolny. No, get you moving, man! Lubię loading screen. Można się napić. Kiedyś można było zapalić.
There's too many for me to handle.
The land of the lotus eaters
I'm almost there, hold on.
No, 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 no.
too long, becoming trapped by the pleasures they found. But if they press into the deeper layers, they discover a true awakening of flavor in the form of a baked glazed
Nothing to it.
Dobra, dobra, jest byczo.
honey ham, sliced thin, like spider hair. That's how thin.
Okej, ten padł.
Your teeth undergo a transcendent enlightenment.
Yeah. Gdzie muzyka?
Focus fire on that VTOL until another target is located.
Patrz, ja mogę dyrygować tym laserkiem chyba.
Can someone stop that plane?
Zobaczymy, może jakoś uda się to zaaranżować fajnie.
Air Convoy Delta Delta 1 entering Steelport airspace.
<laughs> Kyrie, jak sobie mogę, zaczyna podkręcać fajnie zabawę. I? Co mam zrobić?
Everything all right, Oleg?
Yes, thank you for the help.
Pierce, what the hell's going on?
We're trying to keep a low profile here.
Wow, przechwyć samolot rozpoznawczy, dobra.
We can't go speeding through the streets.
Might want to rethink that. AWACS plane flying in and they've got company.
You serious?
Just keep going, I'll figure something out.
Oh yeah. Kochani, rozumiecie dzisiaj Dzień Kobiet, także dzisiaj wyjątkowo, ale myślę, że mnie zrozumiecie. Materiał drugi się dzisiaj nie pojawi, ale za to będę miał dla was jeszcze dzisiaj artykuł na swoim blogu. Wiadomo, Dzień Kobiet. Babę gdzieś babę gdzieś zabrać wypada.
I've got radar on our target.
Gra w koda nie słyszała. Woo! Dobra. Transformating to Mordor mode. Ready to launch the missiles.
Come on, hit me!
<laughs> O tak. To się nazywa różnorodność misji w grach komputerowych.
All my guys sound like this.
To się nazywa różnorodny content. To się nazywają wyborne feature'y. Zniszcz? Tak, jak ja lubię niszczyć. Oh yeah. Dobra, ale podlećmy trochę. A ja tu też mogę miziać.
Tak, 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 tak.
No worries on our end.
Roger.
Woohoo!
Over and out.
Mam nadzieję, że nie jesteśmy nad Manhattanem. Mogłoby to być źle odebrane. Tak, tak. Scenka, scenka, scenunia. I chcę widzieć czarnego. Tak, czarny, błagam.
I'm Joshua Burke. Hey. On TV, I play Nightblade, an exceptionally good-looking but misunderstood vampire who risks life and limb every week to keep the world safe.
Jestem Bieber.
The men and women of STAG put their lives on the line every day, protecting the city against gang violence.
Ale bullshit.
Want to be a real-world hero?
<laughs> Co to znaczy telewizja, nie?
Talk to your STAG recruiter today. I know I have.
Prawie jak kampania wyborcza PO.
Nightblade Stag?
<laughs> What the fuck?
Why don't you just put someone in a fucking deer suit?
Powinni dodawać do egzemplarza piwo.
Hearts and minds will win the war, my dear.
Shock and awe wins war, Senator. Authorize the data lift and this will all be over.
Gościu z G.I. Joe. Zombie, wampir... Nie,
Absolutely not.
That kid's gonna get himself killed.
wymieniać bym godzinę. Byczo.
Well, you ensure Josh Burke's safety, or I'll find someone who can. Understand?
Understood, sir! Yes, sir, hi, hi, sir! Fuck yeah! Woohoo! Konwój pułapka. Kochani, dziękuję wam przeserdecznie. Znów wybornie się z wami bawiłem. Po prostu... Kochane kobiety, kochane dziewczyny, wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Rok, pamiętaj. I co? Dzisiaj się jeszcze czytamy w ramach bloga, jutro się widzimy i znów wspólnie zajebiście bawimy. Dziękuję wam serdecznie. Boom headshot, Rojo in the house, fucking Mickey Mouse. Boom headshot! Saint S coming soon. Fuck yeah.